Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj bardziej mroczny odcinek, ponieważ czeka nas gra zupełnie inna niż tą, w którą zazwyczaj graliśmy. Dzisiaj nie Minecraft. Dzisiaj zmierzymy się ze starszą babcią, która będzie mnie gonić w opuszczonym domu, który jest zdecydowanie najstraszniejszym domem, jaki dotychczas widziałem. Jeżeli chcecie więcej odcinków z jakichś horrorków i tak dalej, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, a ja oczywiście z wielką chęcią nagram tutaj coś takiego, może kolejny odcinek z tej gry, a może również odcinek z jakiejś innej gry. Jeżeli będziecie chcieli, oczywiście dajcie propozycję w komentarzu, ja sobie sprawdzę i dlaczego by nie, możemy przejść wszystkie gry, które są horrorami, bo ja szczerze przyznam, lubię grać w horrory, więc dla mnie to jest sama przyjemność sobie w to pograć. No a mogę przy okazji to nagrać i jeszcze z wami spędzić jakoś czas. Te filmy będą się troszkę różnić od innych filmów, ponieważ to nie będą filmy, w których ja będę bardzo energiczny, tutaj bardziej chcę się skupić na rozgrywce, na tym, żeby to faktycznie postarać się przejść, bo jednak ta gra, którą dzisiaj mamy, czyli Granny, jest no wyjątkowo ciężką grą chyba i nie jest zbyt łatwą grą. Ja już tam kiedyś sobie w nią chwilę pograłem i mam bardzo złe wspomnienia z tą grą, ale zobaczymy, jak dzisiaj nam to wyjdzie. My już jesteśmy w lobby i jak widzicie, no gra się prezentuje całkiem strasznie. Ta babcia zdecydowanie z oczu jej nie patrzy najlepiej i dodatkowo ten misiek wychylający się tutaj zza futryny. Będzie ciężko, będzie ciężko. Oczywiście klikamy play. Tutaj myślę, że możemy leciutko podgłośnić sobie dźwięki. Niech jest jeszcze głośniej, niech jest jeszcze mroczniej, chociaż może za mocno, może za mocno, może lepiej nie, może żeby mnie jednak było troszkę słychać. Co, oczywiście jak bierzemy koszmar, extra locks, to nie wiem za bardzo, co to robi, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Poziom normal, hard, easy. Uff, wiecie co, zrobimy sobie normal. Aczkolwiek z tego, co pamiętam, ja nawet na easy miałem problemy, więc trudno, ale żeby było ciekawszy odcinek, weźmy sobie normal. Muzyka jest włączona, Imagine Effects jakieś i Quality High, nie ma co. Startujemy. W tej grze, z tego co pamiętam, chodzi o to, żeby przetrwać 5 dni, chyba coś takiego, albo nie, mamy 5 dni, żeby przeżyć, coś takiego, nie wiem za bardzo specjalnie, będziemy to musieli ogarnąć. Wiem, że musimy robić jakieś, jakby to powiedzieć, cokolwiek musimy robić, prawda, w tej grze, zbierać jakieś klucze, otwierać jakieś rzeczy, układać jakieś obrazki, więc zobaczymy, co się uda tutaj zrobić. Ja jestem pewien, że tej gry dzisiaj nie przejdę. Szczerze wam przyznam, <laughs> jestem tego pewien zdecydowanie. I chyba nie łudziłbym się na to, że jakkolwiek mi się to uda, bo na easy mi się to nigdy nie udało, a gdzie dopiero na normalu. Chociaż też nie grałem za długo w tą grę. Widziałem tą babcię w lesie, widziałem tą babcię w lesie, nie wiem, czy też na to zwróciliście uwagę, ale ona tam była. I to jest chyba, ja kojarzę tą scenkę, bo już ją kiedyś oglądałem, że ona teraz będzie za moimi plecami, ja się odwrócę i dostanę maczugą w łeb. Chyba tak. Okej, coś strzeliło po prawej stronie. Okej, <laughs> jest ta babcia zdecydowanie. Tak jak przypuszczałem, maczuga w łeb i koniec. Dobra, czyli teraz nas czeka, no, pojawienie się już na chacie. Z tego co pamiętam, pojawimy się w łóżku. Ja już troszkę w tą grę, tak jak mówię, pograłem, więc ja już troszkę wiem na temat tej gry, aczkolwiek wydaje mi się, że więcej <laughs> poznam tej gry razem z wami tutaj grając i jakkolwiek się tutaj tego nauczę. Oczywiście, jeżeli mi się nie uda w tym odcinku tego przejść, postaramy się przejść w następnym, ale poza tą grą chciałbym zrobić masę innych gier. Chciałbym, żeby ten kanał po prostu no, miał jak najwięcej gier, wiecie, że różne gry będziemy tutaj ogrywać. Okej, rozejrzyjmy się, o co chodzi. Wiem, że ona tu może w każdej chwili przyjść, jakbym rzucił tym wazonem, to ona by przyszła, ale najpierw sprawdźmy, co tutaj mamy. Leave this house, opuść ten dom. Okej, dobrze, ja nie mam zamiaru, znaczy bardzo chętnie bym to zrobił, nie? I w sumie taki jest cel gry, ale chyba nam się to nie uda. Dobra, wiecie co? Mam pomysł. Rzućmy tym i schowajmy się pod łóżko, dobra, R. I ona teraz tu powinna przyjść. O nie, teraz taka muzyka się nasila. Ała, moje uszy. Mam nadzieję, że mnie słychać będzie dobrze. Okej, otworzyły się drzwi. Czy ona tu wejdzie? Ona tu powinna wejść, ale chyba nie ma zamiaru. To niedobrze, ja jednak lubię ją widzieć, bo wtedy bym wiedział, kiedy idzie, a tak to nie wiem, czy ona dalej siedzi mi przed tymi drzwiami, czy nie. I nie wiem. Okej, słyszę jakieś szczury. Dobra, chyba się muzyka uspokoiła lekko. Możemy chyba wyjść. Więc zobaczmy, co tutaj się prezentuje i gdzie ona dokładnie jest. Tu są zamknięte drzwi. Okej, jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. Zamknijmy te drzwi, zamknijmy te drzwi, schowajmy się tutaj do szafy. Tu jest idealnie, żeby się schować teraz. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie znajdzie, bo byłoby całkiem przykro, gdyby tak się stało. Dobra, czy możesz, kochana babciu, sobie gdzieś pójść na przykład? Byłoby mi bardzo miło. Dobra, zobaczmy, czy ona tu gdzieś stoi. Okej, szczury biegają po domu, niedobrze. Wejdźmy tutaj, zamknijmy drzwi oczywiście za sobą. Zobaczmy, czy jest coś w wannie. Jest część zdjęcia, okej, w kiblu nic nie ma. Okej, nasila się lekko muzyka i szczur tutaj gdzieś podbiega. Może to ona tutaj chcieć wejść. Okej, okej. Czy ona otworzyła drzwi już? Otworzyła, jest tu, jest przede mną, jest przede mną, jest przede mną zdecydowanie. Okej, mamy... Jest niebezpiecznie teraz, tak mogę powiedzieć. Czy ja jestem w stanie w tym momencie... Jestem w stanie ściszyć to lekko, więc ja bym tak zrobił właśnie. Żebym to ściszył, bo wydaje mi się, że dźwięki są zdecydowanie za głośno. Więc fajnie, że da się jakkolwiek na to wpłynąć w trakcie rozgrywki. Czy ty, kochana babciu, mogłabyś sobie pójść stąd na przykład? Byłoby mi bardzo miło. Byłbym naprawdę szczęśliwy, gdybym mógł kontynuować rozgrywkę, a nie spędzić 10 minut albo 15, czy 20, czy 30 w tej szafie. Byłoby mi bardzo miło. Dobra, czy ona już sobie poszła? Ja za bardzo nie widzę przez to nic. Chciałbym tak bokiem stanąć, chyba sobie poszła. Okej, nie ma jej. Jest rozłożona pułapka. Ona poszła sobie gdzieś. Zamknijmy te drzwi. Pójdźmy tu. Tu jej nie ma, okej. Okej. Okej, tu jej nie ma. Są jakieś kartony. <clears throat> Tu jest przejście. Dobra. Dobra, zejdźmy na dół. Dobra, dobra. Tu mamy kolejną jakąś szafkę. Co jest w środku? Jest klucz. Okej, trzeba zapamiętać, że tu był klucz. Trzeba zapamiętać, że tam był klucz. Dobra, schodzimy na dół, bo ona chyba też tutaj do mnie idzie. Tu wchodzimy. Co? Nie wiem, co to jest. Czy ona tu idzie do mnie?
Jest to mocno, mocno przerażająca gra, szczerze wam przyznam. I to jest gra dla dzieci teoretycznie, nie? Więc ja za bardzo się zastanawiam, jakim dzieckiem trzeba być, żeby grać w takie gry. Ja w takie gry zdecydowanie nie grałem. Okej, ja słyszę szczury gdzieś ciągle, nie wiem, gdzie ona jest. Chciałbym ją zobaczyć po tej stronie, wtedy bym wiedział, że mamy masę czasu, żeby wyjść sobie z tamtej strony. Ale ja teraz totalnie nie mam zielonego pojęcia, gdzie ona może być. Nie wiem, totalnie. Więc musimy po prostu chyba czekać, aż ją w końcu zobaczymy. Ewentualnie się rozejrzeć tutaj w terenie, jeżeli jest taka możliwość. Okej, tu się chyba to zdjęcie układa. Tak, tu się to zdjęcie układa. Dobra, wracam tu. O! Ale się wystraszyłem! Ale się wystraszyłem! Dobra. To jest przerażająca gra, to jest przerażająca gra, widzowie. Ja nie chcę grać w takie gry. Nie chcę, nienawidzę. Okej, dobra. Damy radę, damy radę. Trudno. Olewamy to. Pierwszy dzień, no niestety nam się nie udało. Mamy chyba 5 prób czy coś takiego. O nie, ona tu idzie, ona tu idzie, ona tu idzie, bo się muzyka nasila. Ale mi serce wali teraz, nie? Przydałoby się takie coś, co by mi mierzyło tętno. Przysięgam, kurczę, nie, ja wiem, że na zegarku mam taką możliwość, ale ja nie wiem, czy jestem w stanie to przechwycić na komputer. Jakby się dało, nie wiem, poszukam tego, jakby się dało, to ogarnę, żeby było gdzieś na ekranie. Ale ja nie mogę, dobra. Przerażająca jest ta gra. Muzyka ciągle się nasila, więc ona tutaj gdzieś jest zdecydowanie. Nie mogę teraz otworzyć w ogóle menu w tym momencie, jak jestem pod łóżkiem, więc nie mogę nawet ściszyć muzyki, jakby była za głośno. Ale dobra, wyjdźmy stąd, wyjdźmy stąd, bo ona już chyba sobie stąd poszła. Nie powinno jej tutaj być już. Odłożyliśmy to zdjęcie, więc to jest najważniejsze, że już jakby zdjęcie mamy ogarnięte. Zobaczmy, czy tu coś w tych szafkach jest. Okej, mamy zębatkę. Jest zębatka, która nie mam zielonego pojęcia, do czego jest. Tu są kolejne szafki, w których coś może być, ale nic nie ma. Ale jest tutaj kolejna, to jest część do broni to jest, okej. To jest część do broni, czyli trzeba... Oj, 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 oj. Nie, nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz mnie, nie znajdziesz mnie, proszę, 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 proszę. Nie! Jakim cudem? Jakim cudem? <laughs> Skąd ona wiedziała, że jestem pod tym łóżkiem? Jak? Jak? Skąd? Dlaczego? No i widzowie, tak właśnie wygląda moja rozgrywka w tą grę, że ja nie rozumiem totalnie mechaniki tej gry. Rozpoczynam rozgrywkę, przechodzę tą mapę i ona po prostu nagle wychodzi mi gdzieś. I ja nie jestem w stanie totalnie przewidzieć, gdzie ona będzie. Nawet nie mam za bardzo pojęcia, gdzie ona teraz może być. Czy ona jest w tym miejscu, w którym ona mnie złapała, czy ona teraz może być w losowym miejscu w tym domu. Nie mam pojęcia. Totalnie nie mam pojęcia. Ale dobra. Nienawidzę tej gry. Nienawidzę tej gry, widzowie. Ci, którzy chcieli, żebym zagrał w tą grę, bo było wiele komentarzy już wcześniej, kiedyś tam, żebym zagrał w tą grę i też kiedyś na Twitchu na live'ie to przechodziliśmy i bardzo źle wspominam grę w tą grę, okej? Grę w tą grę, to takie masło maślane, nieważne. Dobra. A, no nie, no zostaw mnie, zostaw mnie, kurde, mamo.
Nie miałem gdzie uciec! Nie miałem gdzie uciec, to było niemożliwe, żeby uciec przed nią. Nie no, nie wytrzymam. Ej, serio. Czwarty dzień mamy, chyba jest 5 dni. Jak 5 to mi się nie uda. Ja już wiem, że to mi się nie uda. Tu jest za dużo questów do zrobienia, a ja nie potrafię wyjść z tego pomieszczenia, rozumiecie? To jest jakaś tragedia. Jeszcze zakrwawiony ekran mam teraz cały. Nie wiem czemu. Muzyka się nasila, ja dopiero wstaję z łóżka. Otwieram te drzwi, a ona to pewnie stoi z tą maczugą. Dobra, zejdźmy na dół. Nie wiem, gdzie ona... No kurczę, co ty tu robisz? Skąd ja mam wiedzieć, gdzie ona jest? Skąd? Czy to już koniec? Last day, piąty dzień, okej. Ostatni dzień. Okej, czyli fajnie, czyli pozostała nam ostatnia szansa na przejście, inaczej od nowa lecimy. Super, widzowie, super. Kocham takie rozgrywki. Super, jest naprawdę, świetnie się bawię. Dobra, przejdźmy tutaj w takim razie, otwórzmy tu. Ja już kuleję jakoś. Nie wiem, gdzie ona jest. Tu jest ta jej pułapka, jak ja w nią wejdę, to ona od razu będzie wiedziała, że ja tutaj jestem. Więc postarajmy się przejść tutaj i dostać się do tego miejsca, w którym straciliśmy tą część do broni, okej. Z tego co wiem, tą część do broni się gdzieś tam na dole w piwnicy w ogóle składa, więc musimy zejść sobie tędy. Więc idziemy tędy. Ja kuleję, więc moja noga już w tym momencie jest na wyczerpaniu, wiecie, zaraz się wyłożę. Tutaj mamy jakieś miejsce, tu jest jakieś mięso, tu jest. O, tu, okej, tu są jakieś drzwi, dobra. Okej, tu jeszcze nie byliśmy. Miło, że zwiedzamy mapę. Miło, miło. Dobra, nasila się muzyka, ona gdzieś tutaj będzie. Tylko gdzie? Dobra, tu coś jest. Dobra, tu jest jakieś przejście. Przejdźmy tędy w takim razie. Uff, nie wiem, dokąd dojdziemy. Okej, słyszę, że się otworzyły drzwi po lewej. Ona tam gdzieś jest. Okej, czyli możemy spokojnie tutaj przechodzić. Co to jest za miejsce? Tu mamy jakąś kratę. Czy jesteśmy... Ej, wyrzuciłem to. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Tu, czy jesteśmy w stanie stąd wyjść? A, tutaj jest wyjście... Czy to jest wyjście na dwór? Nie. Albo tak? Tak, chyba jesteśmy na zewnątrz. Tutaj, okej, dobra. Nieważne, na razie tam nie wyjdziemy i tak. To jest chyba miejsce do ucieczki przed tą Granny, żeby jak będziemy na dworze, żebyśmy mogli uciec tą kratą. Okej, więc tak sobie to potraktujmy też. Okej, lekko muzyka się nasila, czasem tu jest zamknięte. Tu możemy wyjść na górę, bo stąd też przyszliśmy zresztą. Otwórzmy te drzwi, wejdźmy tutaj do środka. Tu mamy kolejną zębatkę, okej. Tu mamy zamknięte drzwi i możemy... Co ty robisz, szczurze głupi? Nie, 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 nie. I ona już wie, że ja tu jestem. Ona już wie, że ja tu jestem. Patrzcie to, patrzcie to. Nie wejdziesz tu, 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 nie wejdziesz tu. Proszę, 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 proszę. Nie wchodź do tych drzwi. Nie otwieraj tych drzwi. Te drzwi ci nie są potrzebne do szczęścia. Nie otwieraj ich. Okej, słyszę, że ona gdzieś chodzi po prawej chyba. Strasznie to jest głośno, szczerze wam przyznam, naprawdę. Nie wiem, czy nie będzie za głośno na odcinku, ale dobra. Chyba sobie poszła.
Zdecydowanie sobie nie poszła. Nie wiem, dlaczego ta muzyka nie gra głośno. Nie, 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 nie. Nie rozumiem, dlaczego ta muzyka nie gra głośno w momencie, kiedy ona jest tuż obok mnie, a w momencie, kiedy jej nigdzie nie ma i ona dopiero idzie w moją stronę, to ta muzyka nagle zaczyna walić po uszach. Nie rozumiem tego totalnie. Ona tu rozłożyła jakąś pułapkę kolejną. Chyba. Okej, zrzuciła to mięso. Tu jest pułapka. Zamknijmy to. Nie wiem, gdzie ona jest. Widzicie, nasila się muzyka, a jej nie ma w pobliżu. A stała tuż obok mnie i ja nie miałem muzyki w ogóle. Więc nie rozumiem tej mechaniki tej gry, totalnie tego nie rozumiem i nie wiem, czy chcę to w ogóle zrozumieć. Jest to totalnie dziwne. Znaczy w sumie to bym chciał bardzo to zrozumieć, szczerze przyznam. Tu nic nie ma. Tego okna nie otworzymy. No tak naprawdę musimy iść w tamtą stronę, bo tutaj też jest zamknięte, przez to nie przyjdziemy. Tu potrzebujemy w ogóle łomu, żeby wyjść. Tu jak sobie to... O! Co ona tam robiła? I dlaczego muzyki nie było, że on... Ja się zbliżałem do niej, dlaczego tej muzyki nie było? Ta gra jest totalnie zepsuta. Totalnie zepsuta jest ta gra i ja totalnie jej nie polecam. Nie wiem dlaczego. Patrzcie, teraz tu w ogóle jest jeszcze jakaś dziura. Ja tutaj teraz nie wiem, co ona zrobi. Czy ona mnie do więzienia wrzuca w tym momencie, czy co? Nie wiem, o co chodzi. Co to jest za cutscenka? O co chodzi? Tu jest pęknięta podłoga. Okej. W takim razie uznaję pierwsze podejście do tej gry za totalnie nieudane i mam nadzieję, że kolejne podejście wyjdzie nam o wiele lepiej. Kolejne podejście mam nadzieję, że w ogóle będzie, bo szczerze mówiąc nabrałem większej nienawiści do tej gry niż miałem ją przed rozgrywką i nie wiem, czy mam <laughs> zamiar w nią grać po raz kolejny, ale oczywiście jeżeli będziecie chcieli, żebym zagrał kolejną rozgrywkę i po raz kolejny zmierzył się z tą straszną babcią Granny, no to zostawcie łapkę w górę i zapiszcie komentarz, a ja oczywiście coś takiego dla was zrobię. Jeżeli macie propozycje innych gier, również piszcie. Widzimy się na kolejnym odcinku już jutro o godzinie 14:14 i wieczorem na Palionowie 15, pół dziewiętnasta 19. Pozdro, pa pa.